Zagrali i pomogli. W turnieju za jeden uśmiech rozegranym w Gliwickiej Hali Sportowej wzięło udział 16 firm. Dzięki ich rozgrywkom podopieczni z Domu Dziecka nr 2 pojadą na wakacje w góry. To już 15. rok z rzędu, kiedy dzięki podobnym turniejom dzieci mają szansę na prawdziwe wakacje. Więcej o samym turnieju i jego przebiegu w rozmowie z jego organizatorami oraz uczestnikami.
Bawimy się świetnie. To, co się dzieje, powoduje ogromną radość. Jak patrzę, to aż chce się kolejny raz zrobić takie przedsięwzięcie. Małgorzata Harasymowicz, dyrektor Domu Dziecka nr 2 w Gliwicach.
Z jednej strony radość tych, którzy występują, że mogą zrobić coś dla dzieciaków, z drugiej strony radość dzieciaków, że ktoś robi coś dla nich.
Tak, ja myślę, że to jest też taka nagroda trochę dla mnie, bo to znaczy, że jesteśmy gdzieś zauważeni, że dzieci, które mieszkają w Domu Dziecka, są częścią mieszkańców Gliwic, są częścią instytucji i firm, które chcą nas wspierać w codziennej działalności.
Turniej za jeden uśmiech to nie jedyna impreza, nie jedyna akcja, żeby pomóc waszym podopiecznym.
Organizujemy wiele różnych inicjatyw, ażeby wesprzeć naszą placówkę. Ja chcę tylko podkreślić, że nie zawsze jest to ta pomoc w formie przelania pieniędzy na konto. To jest wiele, wiele działań, które tak naprawdę mają pomóc w rozwoju i w pobycie dzieci w placówce. Przekłada się to na chociażby opiekę medyczną, na psychoterapię, na organizowanie urodzin dzieci. Mamy zaprzyjaźnione panie, które od wielu, wielu lat wspierają, chociażby fundując torty urodzinowe. Mamy bezpłatne wyrabianie okularów u pani doktor Lucyny w zakładzie optycznym. To są również, to jest taka opieka pod kątem religijnym również. Także dużo, dużo, dużo osób wspiera naszą placówkę i tak jak mówię, jest to pomoc nieoceniona i naprawdę za to bardzo, bardzo dziękuję.
Dzisiejsza impreza ma pomóc dzieciakom wyjechać na wakacje.
Tak, taki jest cel organizatorów. Dzieciaki spędzą 2 tygodnie, z tego co już wiem, w górach, w miejscowości Szaflary. Co tam się będzie działo, to podobno jest jeszcze tajemnicą. Na pewno będą wszelkie atrakcje, nie tylko sam pobyt jest tutaj opłacony, ale również będą to wyjazdy, wycieczki, wstępy do muzeów, wstępy na baseny. To jest taka już gdzieś potwierdzona informacja. Co oprócz tego zaskoczy dzieci na miejscu, no to zobaczymy.
No właśnie, a to nie pierwszy rok, nie pierwsze wakacje, które są właśnie tak dla waszych podopiecznych organizowane.
Tak, dlatego że od wielu lat już nasza placówka jest inicjatorem takich akcji, w których celem jest pozyskiwanie środków na wypoczynek letni. Dzięki temu możemy te wyjazdy uatrakcyjnić, a poza tym zorganizować ich więcej i objąć tymi wyjazdami większą grupę dzieci. Niektóre korzystają nawet z wyjazdów kilkakrotnie. Mało tego, ja w tym roku sobie trochę podniosłam poprzeczkę, bo Uważam, że nasze dzieciaczki zasługują również na coś więcej, mianowicie jesteśmy już w tej chwili w trakcie załatwiania wyjazdów do Anglii na obozy językowe i to jest takim moim marzeniem na przyszłość, żeby jak najwięcej dzieci z czegoś, co do tej pory jeszcze nie miało miejsca w naszej placówce, żeby zaistniało i stało się już no, czymś stałym.
Jak dzieciaki reagują na tą wiadomość o wyjeździe?
Jak to dzieci zawsze się cieszą, że gdzieś wyjadą, pytają, co będą tam robiły, dopytują, kiedy wyjadą, najchętniej już jechałyby w poniedziałek, no ale jeszcze muszą cierpliwie zaczekać, bo pierwszy termin wyjazdu już jest 29 czerwca, czyli właściwie z chwilą zakończenia roku szkolnego dzieciaki będą już spakowane i będą tylko czekały, żeby świadectwo odebrać, wsiadają do autokaru i ruszają w trasę.
Jerzy Wojewódzki, prezes Gliwickiego Towarzystwa Sympatyków Piłki Nożnej Pięcioosobowej.
Jak bawiliśmy się podczas turnieju za jeden uśmiech?
No znakomicie. Nie może być inna odpowiedź, ponieważ robimy to dla młodzieży, ale w każdym razie nazbieraliśmy pieniążki, wyjeżdżają dzieciaki na wspaniałe wakacje, to właściwie jest celem tej imprezy i wyszła znakomicie. Wszyscy dopisali. Myślę, że takie turnieje trzeba tylko powielać. Wiem skądinąd, że wiele firm, które nie dostały się na ten turniej, już zgłosiły akces na ferie zimowe. Róbmy ferie zimowe dla dzieciaków. I tak trzymać.
Co mogliśmy zobaczyć na samym boisku?
O, znakomitą piłkę, proszę panią. A w wykonaniu dzieci, no dzieci wygrały z przyjaciółmi Bałuszyńskiego, bo taka drużyna również jest, przyjaciele Henia Bałuszyńskiego, zmarłego przedwcześnie naszego przyjaciela, wielkiego przyjaciela, trzeba dodać, Domu Dziecka numer 2 od lat. I stąd też zaprosiliśmy drużynę Henia Bałuszyńskiego. Za chwileczkę będą grali z dziennikarzami, no i będziemy mieli finał tej imprezy. Właściwie tak naprawdę tu nie chodzi o to, kto wygrał. Wszyscy wygrali. 16 drużyn brało udział, wszyscy wygrali. Oczywiście w radiu tego nie zobaczymy, ale pani ma okazję widzieć przepiękne nagrody. Pan prezydent Bronisław Komorowski, pan premier Donald Tusk, szef OZPN-u. Więc wszystkie wielkie głowy tego państwa przysłały dla dzieci wspaniałe podarunki, a tak naprawdę czy chodzi o puchar, ale chodzi o ten uśmiech, o słońce, o te ptaki, które będą widziały w górach. To jest piękne i róbmy to dalej dla tych dzieciaków i wszystko. No.
No właśnie, ja bym chciała jeszcze dopytać, skąd w ogóle wzięła się ta cała idea pomagania dzieciakom właśnie w ten sposób?
Oj, proszę panią, to od zawsze. Jak ja mam powiedzieć, to jest wpisane właściwie w charakter naszego towarzystwa, w działalność naszą. Bo jak powiem od 30 lat, bo już będziemy mieli 30-lecie działalności Gliwickiego Towarzystwa i od zawsze dzieciakom pomagamy. Jak ja bym powiedział, że od dzieci czasami nie bierzemy wpisowego, jak powiem, że dzieciom załatwiamy szkołę, pracę, później dorosłym tym dzieciom załatwiamy pracę i tak też działa. Przy piłce również wychowujemy. Proszę panią, ja Oczywiście ktoś powie, że nie ważę słów, ale powiem to. Jak ma ćpać, kraść, to niech gra w piłę. Niech ma zajęcie na boisku i wtedy będziemy mieli troszkę zdrowsze społeczeństwo. Myślę, że to też warto robić. To, że nie zostanie mistrzem świata, nie pojedzie na olimpiadę, to jest jeszcze nie wszystko. Ale jak będzie dobrym człowiekiem, no czy nie o to chodzi? Tak myślę.
Jak przebiegała ta dwudniowa impreza?
Impreza przebiega i przebiegała bardzo sympatycznie, wszystko się na razie udaje, nie mamy, można powiedzieć, żadnej wpadki. Dzieci dopisały, bardzo dużo rodzin przyszło do nas. Jesteśmy miło zaskoczeni, że ludzie tak naprawdę przybyli. To dzięki też Państwu, dzięki radiu, że generalnie Państwo ogłosili to. Dziękujemy serdecznie oczywiście.
Co działo się przez te 2 dni tam na dole?
<laughs> Było, powiem w ten sposób, myśleliśmy, że wszyscy potraktują to jako zabawę, natomiast drużyny podeszły do tego bardzo profesjonalnie. Można powiedzieć, że bardzo się spięły i chcą walczyć o pierwsze miejsce, żeby się pokazać w turnieju. No, nie było generalnie wulgaryzmów, nie było agresji, ale była uczciwa konkurencja.
Przypomnijmy od samego początku, z jakiej okazji żeśmy się tutaj spotkali?
Spotkaliśmy się z okazji turnieju za jeden uśmiech i gramy tak naprawdę dla dzieci. Bawimy się dla dzieci, uśmiechamy się dla dzieci. Powtórzę, mamy pieniądze dla dzieci na wakacje i to jest najważniejszy cel.
No właśnie, pieniądze na wakacje, przypomnijmy, w jaki sposób zostały one zebrane.
Przypominam, że pieniądze zostały zebrane w piękny sposób. Każda firma wpłaciła na konto stowarzyszenia 2000 zł, które będą przekazane na wakacje w Zakopanem, już wiemy.
Wpłacili, grali. Co możemy powiedzieć właśnie o tych drużynach, no takich powiedzmy niezawodowych, a stworzonych z ludzi z różnych firm?
Możemy powiedzieć też, że są kochani. Że są kochani i serdecznie im dziękujemy za to, że są tutaj, przybyli, przyciągnęli swoje rodziny, dzieciaki. Dziękuję serdecznie im wszystkim za to, naprawdę.
Sam turniej to również wielu gości.
Tak jest, no dziękujemy przede wszystkim za przybycie wielu gwiazd, bo dzisiaj się pojawił także pan Dudek. Niestety Jurek Dudek nie mógł się pojawić, z przykrością to trzeba powiedzieć. No, niech się sam usprawiedliwia, ja go usprawiedliwiać nie będę. Generalnie jest pan Robert Małek, prawda, wyśmienity nasz sędzia międzynarodowy. Była także sędziowała mecz pani Krystyna, wyśmienita sędzina międzynarodowa, żeby też było generalnie zabawnie, chociaż pani Krystyna jest profesjonalną sędziną. Jest pan Andrzej Karczmarczyk, wyśmienity także sędzia i przyjaciel domu dziecka. Jest pan Pękala, prawda, wyśmienity sędzia. Jest pan Piotr Wernel, także przybył. Czekamy na przybycie prezydenta Frankiewicza. Przybyli także ludzie z miasta związani z Domem Dziecka, więc ja myślę, że bardzo wielu gości jest. No, trzeba wspomnieć, gdzie przyjechali dziennikarze z Eurosportu, z TV Sportu, z Orange Sportu, prawda, przyjaciele Henryka Wałszyńskiego, czyli gwiazdy Górnika Zabrze. No, myślę, że nie będę już wymieniał, bo nam nie starczy miejsca na audycji.
No, mecz, któremu zawsze towarzyszą szczególne okoliczności, duże zainteresowanie, fantastyczny doping, mecz o dużą stawkę.
Bardzo ważny dla Legii, bardzo ważny dla Lecha. No to zawsze jest coś szczególnego. Robert Małek, sędzia międzynarodowy. No ale wczoraj to było wczoraj, dzisiaj jesteśmy w Gliwicach. Gramy o uśmiech dzieciaków z domu dziecka numer 2 i myślę, że to wszystko, co tutaj się dzieje, jest nie mniej ważne niż to, co było wczoraj w Warszawie.
No właśnie, to jak te dzisiejsze spotkanie, jak to tutaj, no można powiedzieć chyba niecodzienna praca, czy różni się od tych ligowych spotkań?
No ja jestem ciągle przed moim tutaj pierwszym występem, a na razie siedzę i obserwuję. Widzę duże zaangażowanie, dużo uśmiechu, ale też walkę, bo niektórzy są tutaj nie tylko po to, żeby się bawić, ale też widzę tutaj duże zaangażowanie i widać gołym okiem, że każdy chce wygrać.
To muszę zapytać, dlaczego pan się zdecydował sędziować tutaj?
Tutaj dzisiaj, dla dzieci, dla ich uśmiechu, po to, żeby w jakimś sensie być jedną z tych osób, które no, dołożą się do tego, żeby dzieci mogły pojechać na fajne wakacje, po to, żeby mogły się uśmiechać nie tylko od święta, ale również na co dzień, po to, żeby mogli się śmiać i dobrze bawić również dzisiaj.
Jest to dobry sposób, żeby właśnie taką drogą pomagać dzieciakom spełniać po części ich marzenia.
Myślę, że to jest bardzo dobry sposób, bardzo dobry pomysł. Myślę, że tutaj każdy pomysł, który ma podobny cel, jest pomysłem jedynie słusznym i myślę, że tutaj każdy, kto jest w stanie pomóc, powinien to robić. Wiemy, że w organizację turnieju zaangażowały się firmy, zaangażowały się osoby fizyczne, że Jurek Dudek dał tutaj swoją twarz. No bardzo dobrze się stało, że jesteśmy tutaj i robimy coś dla dzieci, dla ich uśmiechu, dla ich bardzo fajnych, słonecznych wakacji.
Z Gliwic Kalina Romankiewicz.